Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, ze mną jest pszczółka znowu. Dzień dobry, pszczółko.
A witam, witam, panie Palionie, cześć, cześć.
Pszczółeczko najmilsza. Dzisiaj, przyjaciele, jak idziemy spać i wstajemy, to dzieje się niesamowita rzecz i spadają z nieba itemy normalnie.
O. Jak to? Co? Czyli mówisz, że spanie jest mega OP.
No.
Dobra, to musimy iść spać.
Ale, wiesz, to nie jest takie proste, bo musisz mieć łóżko, a wokół łóżka musisz mieć pełno warstw wełny i różnie, różnie kolorowej wełny, żeby to jakby taka tarcza, żeby lepsze itemy spadały, zrozum to.
Co? Jak to? Czemu? No, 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 no. Ej, co? No, no, no. Nie, niemożliwe. No to na co my czekamy?
Naprawdę.
No dawaj, zbieramy już wszystko, dobra, lecimy po drewno. Ale przed tym, ej, zaraz, zaraz.
Ale przed tym, wszyscy widzowie, jak widzicie teraz ten film, to w tym momencie wpadacie w opis lub w kartę i subskrybujecie kanał Bzyka.
No właśnie. Nie.
Teraz. Macie na to 3 sekundy.
A, bardzo mi miło, bardzo mi miło.
3, 2, 1. Mam nadzieję, że każdy subskrybuje kanał Bzyka, bo wtedy, no super, okej.
O, jej! Uhu!
No, łapkę zostawcie, no i działamy.
<laughs> Ja myślałem właśnie, że o łapeczce do góry i subskrypcji tak miamy mówić, ale dobra, tak też może być. Dobra, zbieramy.
<laughs> Tak też można, tak też można. A tam są jakieś owce za nami, ale musimy zrobić większą farmę.
Co? Ej, właśnie, farma owiec, to jest podstawa. Przecież skoro my musimy mieć łóżka i musimy mieć tutaj tą wełnę, tak jak mówiłeś, to musimy mieć mega dużo wełny, więc to nie jest takie proste. Ja już tutaj crafting zrobiłem.
I farmę, i kolorowe kwiatki, i barwniki, i inne rzeczy.
Tak, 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 zbierać wszystko trzeba. Wszystko, co się wydaje, że jest niepotrzebne, że nie ma tutaj sensu.
Pyk.
Patrz, kwiatuszki, myk.
Nie właśnie, wszystko musi być. Wszystko musi być zebrane.
Zbieramy, zbieramy, każdy kwiatek, każdy kwiatek.
A są jakieś różne kolorowe? Tu jest też biały.
Dom, żółty, żółty, ja tutaj widzę kwiatuszek, trzeba zebrać.
Czerwony, żółty, to mam żółty.
Ach, nigdy bym nie pomyślał, że będę zbierać kwiatki w Minecrafcie, a jednak.
<laughs> A jednak trzeba. Dobra, no i co jeszcze?
A.
O, niebieski tam jest.
Dobra, jest wioska, pa. Jest wioska.
Niebieski kwiatek.
Jest, ej, faktycznie.
Niebieskie kwiatki, niebieskie.
Dobra, bierzemy to i czekaj, czekaj, czekaj.
Bierz niebieskie, daję jedzenie.
Nie rób chleba. Nie, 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 czekaj, czekaj, jakie jedzenie?
Nie?
My musimy rozmnażać te owce, przecież czymś musimy to rozmnażać.
Aha, faktycznie, dobra.
To pszenicą. Nie możemy tego wszystkiego tutaj zużyć, więc tak z głową, z głową.
Dobra, dobra.
Z głową, Palionie.
Okej, ale ile tego siana tu jest? Mam nadzieję, że trochę.
Co, co?
Mam nadzieję, że dużo jest tego siana.
No trochę, myślę, tak, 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 no nie oszczędzamy, ale tak wiesz, z głową, bo trzeba wszystko sobie.
Nigdy nie oszczędzamy, nie ma opcji. Dobra.
Nigdy nie oszczędzam na jedzeniu, ej, dobra.
<laughs>
<laughs>
Pszenicę wszystko, nie?
A zrobię ci tego, zrobię ci tutaj kilofik. Mam to, <laughs> kilofik.
Pyk. Dobra, zrobiłem sobie 5 chleba. Mam 2 staki pszenicy.
5 chleba?
Super.
O, 5 chleba. Wow.
Masz może jeszcze kamień? A, bo ja mam kilo, dobra, nieważne.
Kamień, tak, kilofik ci dałem, kilofik ci dałem.
Nie, nic nie było. Nieważne, nieważne. Dobra. Teraz tak, patyksy.
Na chillku.
Ja potrzebuję miecz.
Robimy wszystko, podstawowe narzędzia. Dobra, i teraz jesteśmy już chyba gotowi.
Łopata.
Zestawik podstawowy jest chyba.
Potem już będziemy zbierać te itemy, będą spadać z nieba.
Ej, dobra, wiesz co robimy? Ja robię to, pana, co ja robię? O nie, zginę, ej, zginę, o pomoc, czekaj, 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 nie, nie, spokojnie, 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 pana to, tak nie, no tak robią speedrunnerzy, pana to, pa, jaki debil, haha, XD, myk, myk, i walisz go.
Co ty zrobiłeś? A chcesz go zabić? A to wiem, że tak się robi akurat, no.
No, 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 żebyś ty tutaj się... <laughs>
Pomogę ci!
Dobra, dzięki, dzięki. O, super. No i fajnie, S.
No 4 żelaza.
Tara.
No można zrobić sobie.
Jest żelazo, ale czekaj, nie, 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 nie rób, nie rób, nie rób. Nożyce, nożyce, nożyce musisz zrobić przecież.
A, faktycznie, dobra.
Nożyce, zrób nożyce. Pa, ty już normalnie byś myślał, że zrobię sobie kilo, a tu takie, widzisz, ile to trzeba, ile to trzeba.
<laughs> Trzymaj! Trzymaj, chodź, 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 trzymaj.
Ale ty masz dwa, ty masz dwie, ile ci wypadło żelaza?
Dwie.
No, dwa tylko? Czy cztery?
Nie, cztery, cztery.
Bo to może, aha, dobra, tak.
Mam dwie, no dwa, dwie, dwa, dwoje nożyc mam, o.
No, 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 rozumiem, rozumiem. O to mi chodziło.
Dwoje nożyc.
O to mi chodziło.
Dobra, zrobię też siekierę, chociaż.
Dobra, rozbieramy chatkę villagerowi.
Zrób płotki, o, trzeba płotki zrobić.
Ej, tak, właśnie, no, czyli dużo drewna. Musimy najpierw zrobić przecież tą farmę owiec, bo inaczej to będzie lipa.
Pyk.
Lipton.
Prawda?
Nie będzie kolorowo.
Zgodzę się, prawda?
Nie będzie kolorowo.
Dobra.
Musimy pracować ciężko tutaj.
Okej, ja tu już mam przygotowane itemy. Tylko mało barwników mamy.
Ej, łóżko, ej, przecież my możemy łóżko... Ej, możemy przecież łóżko wziąć, słuchaj, z tego, z wioski. Lol, nie pomyślałem o tym.
A, no dobra. Jaki kolor to jest? Łóżka?
Obojętnie, obojętnie jaki kolor. Chyba zrób...
Kurde. No.
No. <laughs>
<laughs>
Ale to było znowu epickie. No, no.
No daliśmy sobie obydwoje powiedzieć coś i nikt nic nie powiedział.
<laughs> No, no, no. Ta, no.
Szukam kwiatków, tylko nie wiem, gdzie mogę znaleźć nowe kolory.
Komunikacja level 1000.
Tak. Ej, nie wiem, gdzie znaleźć nowe kolory. <laughs> To było tak piękne, Boże.
No bo super i ta cisza taka na chwilę i tak, kto co powie, o co chodzi, dobra, nie.
Cisza na planie była. Będziemy musieli biec po kwiatki, bo nie mamy kolorów dużo.
Ta, lecimy po... Ale słuchaj, o jakie kwiatki, o co ci chodzi? Najpierw musimy zrobić mega epicką farmę tutaj owiec, a ja owce gdzieś widziałem.
Dobra, biegnę do ciebie.
Zebrałeś całe zboże, masz jakieś zboże w ogóle? Bo ty...
Mam dużo.
No właśnie, bo zboże mi zebrałeś, a tutaj nie mam zboża.
O, tu jest kolejna owca. Przyblez ją?
No tak, tylko to musisz tego, no właśnie nie wiem, zastanawiam się, gdzie my chcemy tutaj zrobić tą farmę tych owiec.
Będziemy musieli jeszcze czekać potem aż one... Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w wiosce, kopię sobie wungiel taki w kopalni, znaczy nie w kopalni, tutaj obok, o.
Tu na środku. O, tu jest kolejna owca.
No, tu ja jestem przy fontannie. Na środku zrobimy, no, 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 możemy, możemy, tylko potrzebujemy tutaj dużo, że tak powiem.
Chodź. Potrzebujemy znaleźć owiec.
No nie, owce to jest pikuś, ale tak naprawdę potrzebujemy zboże zrobić, bo to też jest mega ważne.
Mam dwie owce. Mam dwie owce.
Masz dwie owce? Dobra, to już chyba starczy, to co, to zaczynamy robić farmę i będzie gitowa. O, masz, widzę, widzę, widzę owce. Dobra, to dawaj tam, dawaj tutaj, gdzie już nawet u mnie stawiamy.
No.
Tu gdzie jesteś?
Gdzie?
Tu gdzie jesteś, tu gdzie jesteś zrobimy.
No tu, bo to jest płasko w miarę. Czekaj, jeszcze pójdę po dwie.
No, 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 plus jeden, plus jeden. Tak, tak.
Pójdę po dwie, żeby było ich więcej od razu.
Tutaj na środku, tu gdzie jest płasko, o, elegancko.
Owca, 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 chodź, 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 chodź.
Ja robię płotki na maksa.
Szybko, szybko. Ty też, ty też, ty też, ty też.
No, ja jeszcze na górze jeszcze.
Kam. Dzień dobry.
Myk, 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 dobra.
Za mną.
Super, elegancko robię tutaj wszystko, to potrzebne, najpotrzebniejsze rzeczy.
Za mną, za mną, za mną. Chodź. No i się zatrzymujesz, no.
To jest powalone, dobra, ej, daj mi tego, daj mi tam 2 czy 3 tego, tej pszenicy.
Już ci daję. No ja nie mogę, no. Ciężko. O, dobra, idę.
Dobra, to ja to zrobię, a ty rób płotki, czekaj, znaczy, no, płotki rób, ta.
Czekaj, ja już inne.
Takie będziesz mieć zadanie.
Ja już jestem blisko, ja już jestem blisko.
Jesteś blisko, mówisz, że ci się uda.
Tak.
Nie, nie wygrasz. Znaczy, owce nie wygrają z tobą.
Nigdy w życiu. Ja jestem, no dobra, cztery owce mamy i co teraz?
<laughs>
Płoty rób.
No i teraz, no co, robimy tego, płotki już mam, pa, myk, dobra, gdzie jesteś?
Płotki. Chodź.
Widzę, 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 widzę.
Tu gdzie te wszystkie owce.
Dobra, to chodź tutaj, chodź tutaj zrobimy. Już robię, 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 robię.
O, o.
Dzień dobry.
Siema, siema, cześć, cześć.
Dobra, dwie są.
Dobra, zaproś ich tutaj, zaproś drogie panie, zapraszam, zapraszam, drogie panie owieczko.
Kurczę, ale możesz tu przyjść? Gdzie cię tam ciągnie?
Panie owieczko, uciekają, uciekają, ty daj mi tutaj, daj mi jedno zboże, daj mi jedno zboże, żeby to też pomogę, dobra, super. A to mnie będą kochać, mnie kochają bardziej, papa, papa, jaka owieczka.
Chodźcie. Chodź, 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 chodź. Dobra, idą wszystkie.
Pa, chłopie, pana to, dobra, i zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to, łap to, łap to, łap to, łap to, łap to. Zamykaj, zamykaj, zamykaj. Wyrzuciłem, wyrzuciłem, zamykaj, zamykaj, zamykaj. O, szybko, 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 szybko. Dobra, nice, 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 nice.
A, mamy to. Dzień dobry.
Dobra, siemaneczko, dobra, są owieczki, teraz tak.
Tu mnie to drażni.
Teraz musimy nożyce, nożyce eleganckie.
Okej.
Myk, myk, myk.
I ty masz białą wełnę, nie?
Myk, ale nagie, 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 nagie dziewczyny tutaj, owieczki.
Tu masz białą wełnę. Dobra.
Mam 7, no, no, no.
Psst.
I pa, pa co robimy? Spanie jest OP. Mówili, że spanie jest OP. Tak mówili.
Chodź, o, tu jest miejsce, tu, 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 tu.
Tutaj, dobra, to stawiamy jedno łóżko, a może jedno tylko dla ciebie postawimy, a ja będę mieć jakieś takie tutaj z boku.
<laughs> No musimy jedną tarczę zrobić.
<laughs> Dobra. Ta, wiesz co by się przydało w ogóle? Przydałoby się na pewno... A czekaj, właśnie ja zapomniałem, przecież my możemy przefarbować te owieczki, czy mi się wydaje.
No. Tak, można.
A, myk. Dobra, to ja to robię. Ej, paru się rozmnażały, jak to? Aha, bo ty je rozmnożyłeś, dobra.
No.
S, dobra, to dawaj, myk, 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 tutaj już.
No one nie mają tego.
Jak nie mają wełny, to się nie...
Muszą zjeść.
Ta, muszę coś tutaj skonsumować pięknie. O, to żółtą dałeś, lul, do...
Troszkę sobie poczekamy. Musimy iść po...
Ta.
O, może chodź zanim one ten... Będą znowu do rozmnażania, chodźmy po barwniki.
Tak, ej, wiesz co bym zrobił? Wiesz co bym zrobił? Ja bym w ogóle zrobił farmę pszenicy, bo my przecież musimy je rozmnażać.
Farmę? No można, można. W sensie pszenicy mam dwa staki, nie?
No to dawaj, to dawaj. No wiem, a w sumie, no to nie wiem, czy jest to takie potrzebne.
Z dwa staki starczą, wiesz, bo to i tak będziemy je ciachać ciągle. Ale to aż tak dużo nie potrzeba.
No, w sumie.
Musimy iść po barwniki.
No. Ta, po barwniki, tak, to jest mega ważne. Barwniki, rozmnażanie owiec i wszystko tutaj.
Dobra. No to jak znajdziemy, to się widzimy, widzowie. Moi mili, nasza wyprawa została już troszkę przedłużona, bo troszkę nam to zajęło.
Tak.
Jedna noc już minęła, ale mamy barwniki, kwiatki i więcej owiec.
Ona. Mamy barwniki, zbieraliśmy kwiatuszki, wszystko. Poszliśmy na tego, no i jak widzicie, tak, owców jest dużo i co, zbieramy to!
Prawda, prawda.
Dobra, wal je wszystkie, mek, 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 mek.
Rozmnażam jeszcze. Od razu.
A, dobra, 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 dobra. One się tam szybko, one szybko tą wełnę chcą, więc...
A czemu mogłeś kolorki zebrać? Znaczy pokolorować je.
O nie, nie, faktycznie, co ja zrobiłem? Dobra, trudno. Mówi się lepszy ryc niż nic. <laughs> Aha, dobre.
Dobra, muszę... Bierz kolorki, ja zbiorę gdzieś tam zielone.
Czekaj. Dobra, czyli tak, tutaj pierwszy będzie taki, drugi na przykład będzie taki kolorek, o, a trzeci będzie taki.
Pyk.
A powiedzmy, dobra, zacznij od tego, brązowy, czerwony, żółty.
Pyk.
Zacznij, albo dobra, no oczywiście zielony.
<laughs>
O,
Jak się zawiódł.
<laughs>
<laughs> Oczywiście zielony. Kurde, możecie jeść tą...
no, no. Żrejcie tą trawę.
Czemu nie jecie tej trawy? Co jest z wami nie tak?
Ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja mam pomysł, co możemy zrobić.
Dobra, zetnę te czerwone.
No. O, jest, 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 jest.
Ty, pokaż, jest wszystko? Nie, dobra.
Mam 10 tego. Dobra, ja ci dam, a ty będziesz budował, trzymaj.
Dobra, dobra, mogę. Już, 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 to.
I brązowa jeszcze.
O, ho, ho, ile wełny. Ile wełny. Ile wełny, wow, wow, wow.
Jest biała? Jest. Na zieloną od razu.
Dobra. A białej chyba, wiesz, białej chyba się nie da, że tak powiem, za bardzo.
Pyk. Nie da się wstawić.
Nie da się wstawić, bo mamy białe łóżko, mam wrażenie. I jak jest białe łóżko, to się nie da?
Pyk.
Nie wiem w sumie.
Masz kolejne.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, a wiesz co, ja spróbuję. A, walę to, dobra, spróbujmy, zobaczmy, słuchaj, czy to taką wełną, wiesz, czy normalnie jak wsadzę, zrobię coś takiego, to że wypadnie OP item, co ty na to?
Pyk.
Pa, pa, dobra, ja wiem, że to wygląda tragicznie, dobra, idź spać, idź spać.
Jak... Co ty idziesz spać?
No nie, ty idź spać, czekaj, ja tutaj, dobra, ja zrobię coś takiego.
O, <laughs> jak to wygląda do kitu?
A mam to gdzieś coś, co z tego, dobra, idź spać, idź spać.
<laughs> Wygląda tak ohydnie.
Czekaj, ja tutaj. <laughs> Tak ohydnie, nieprawda, znalazłbyś tu jakąś flagę Polski, mozaikę czy coś.
No. Dawaj.
Dobra, już, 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 dobra, idę spać, dobra.
Dobra, no i co się wydarzy?
O, czekaj chwilę, oj, czekaj chwilę, jedna sprawa. Dobra, idę spać, idę spać, idę spać.
<laughs> Co to?
Dobra.
Co, zrespi się coś?
Uwaga i... Nie, co się stało? I pokaż, pokaż chwilę.
Ale mało!
Co? Ale dropią, co? Ej, dobra, nie, pana to co?
Bedrock!
<laughs> Ej, pa, dobra, wiesz co ja robię? Daj mi tego bedrocka.
Ej, wełna dropa. A nie, ta wełna tu była, dobra, nieważne.
Ej, no, ale ile rzeczy, pa. OP potion, ej.
Dobra, musimy...
O.
Ale to jest nieważne jaki kolor, tylko to musi być zabudowane?
Ej, weź to wypij, no chyba tak, no skoro nie wiem, no skoro wygląda to w ten sposób, myślę, że tak, dobra, weź to wypij.
OP Potion. A siła.
No bo to jest jakaś, no ale to da jakiś inny efekt i co? Bo ty, no na dwa hity mnie zabiłeś!
O, what? What?
Co ty robisz?
Ale potką, kurde. Tepnij.
Co ty zrobiłeś? Dobra, nie no, jakie tepnij się, ja mam tutaj przecież wszystko, jesteśmy na łóżku.
Ej, dobra, czekaj, ja ci załatwiam wełnę, robimy, patrz ile tego masz, trzymaj.
Ej, dobra, nie,
Żelazo dostałem 16 bedrocka.
ej, dobra, serio, a ja ci jeszcze, wiesz, że w tym modzie jest pewna rzecz, która przyspiesza czas. Tak, dokładnie, przyspiesza czas.
Oj, ej, chyba zepsułem.
Ej, co się stało? No co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? A, no to świetnie.
<laughs>
Cieszę się, naprawdę się cieszę, że wy jesteś...
Ile tej wełny trzeba?
Tej wełny, już ci mówię, no 8, trzeba 8 na 8. Raz, dwa, trzy, cztery, dużo. Dobra, ścinaj, ścinaj chłopaków. A wiesz o tym, że jest taka rzecz, którą da się czas przyspieszyć, tylko potrzebujemy do tego złota. Ja idę po złoto, Czas, tak, da się czas przyspieszyć, że będzie zaraz noc, co ty na to?
Czas przyspieszyć? Co?
No serio, jest taki itemek, tylko że ja muszę sprawdzić, bo wiesz, spanie jest OP, to jest jedna sprawa, ale do tego można naprawdę zmieniać czas, zmieniać porę dnia i to jest mega, mega OP, tylko muszę najpierw znaleźć złoto.
Ty, ale to nieważne jaki kolor tej wełny jest w takim razie.
No chyba nie, no w sumie ja myślałem, że tak trzeba zrobić, ale wydaje mi się, że nie. No to dawaj, z tego, rozmnażaj, rozmnażaj tych chłopaków, szybko, raz, dwa, raz, dwa. A czekaj, ja nie mam tych, ja nie mam nożyczek, ty masz nożyczki. Drugie, dwie.
Nożyce?
No, bo ty masz, a nie masz dwóch, bo mi zabrałeś.
Mam faktycznie. Mam.
O, dziękuję ci bardzo serdecznie za to, że dałeś mi nożyce tutaj. O, ho, ho.
Dobra.
Dobra, owieczki, rozmnażajcie się tutaj szybko. Ja chyba powiększę tutaj może tego, tą zagrodę, bo już coś czuję, że oj, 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 nie jest kolorowo.
Kurde, ciasno tu.
Dobra, ile tego trzeba jeszcze?
No, ciasno jest jak...
Chodź, mam wełnę.
Wiesz co, no dużo, no. Dwa staki. Dobra, dobra, to przerzuć mi.
Trzymaj. Mam to rozbudować?
No możesz, tak, po prostu wiesz, co musisz zrobić? Od tego łóżka musi być tak na skos raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Musi być 8, tak. W każdą stronę. Jak w każdą stronę nie pójdziesz z tego łóżka, to musi być 8.
Dobra.
Dużo, ale...
8?
No, to wtedy jest maksymalnie.
Ej, no to muszę bedrocka na creative zniszczyć.
No co? Ale nie, no jak to 8?
2, 3, 4, 5.
Ej, co? Faktycznie chyba nie, czekaj. Nie, dobra, zostaw to, zostaw to. Na razie jest okej. Potem to się pobawimy. Ewentualnie jak będziemy jakieś słabe itemy, no to wiesz, to ogarniemy to.
To nie wyjdzie.
Jak nie wyjdzie? Czemu się poddajesz, jak jeszcze nie zacząłeś? Dlaczego, skąd to zwątpienie?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No nie, nie, trzeba bedrocka zniszczyć. Ale to zaraz.
Jak bedrocka trzeba zniszczyć? No, a może, a nie łatwiej po prostu łóżko zniszczyć?
Trzeba.
Łóżko zniszczyć.
No ale to nie zniszczy łóżka z bedrockiem.
Zaraz, zaraz. Nie, a przecież są jakieś sposoby na zniszczenie bedrocka, tym pistonem jakoś, nie wiem, ja nie oglądam tych.
<laughs> Ja, co?
No tak, no da się pistonem zniszczyć, przecież tak się przechodzi do netheru, ale już nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się...
Zniszczyć chyba przesunąć.
No, właśnie nie, zniszczyć, bo jakoś tak, to jest tak, że dwa tłoki wchodzą na siebie, no nie wiem, no nie będę ci tłumaczył, bo ja nie mam pojęcia, jak to się robi, ale coś takiego jest, serio, mówię ci.
<laughs>
To działa, to jest sprawdzona metoda, nie ma co.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pokaż, jak to wygląda. No, mega, mega, to mega OP. <laughs> No wygląda trochę jak, nie wiem, jak mozaika jakaś, jakby ktoś tutaj farbę wylał na to.
Czekaj. Czekaj. <laughs> No. Ale kurde, powiem ci, że... No to nie jedzą tej trawy, bo tu już trawy nie ma.
Jak nie ma trawy, po prostu ta trawa się wolno tego respi, ja tutaj robię wszystko co mogę, żeby tutaj uratować sytuację.
Tak, tak. Dobra, bo to i tak wiadomo, że to potrwa. Łóżko ci musiałem <laughs> zniszczyć.
<laughs>
Wezmę ci łóżko gdzieś dam tu. I lecimy z zieloną wełną. <laughs>
O, zielona wełna, co?
To już na game modzie zrobię, już nie będziemy czekać. Ja chcę zobaczyć efekt, jaki to daje.
No dobra, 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 niech będzie, niech będzie, niech będzie efekcik.
Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, ile tego ma być?
Dobra, zielona wełna, no 8 na 8 ma być, dobra, to ja ci pomaga.
Co?
8 na 8, no.
Kurde, mogliśmy samą zieloną wełną.
Dobra. <laughs> No trudno.
<laughs> Albo zielono-żółtą. Dobra, tu jest 8 chyba.
Chwila.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tu 7. Tu 7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to trzeba jeszcze na dwa.
Dobra, myk, myk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no. Dobra, teraz, OP spanie.
Ale to jest takie loża VIP w sumie do spania. Wszędzie jest spanie?
<laughs>
W sensie... A jest kwadrat już. To muszę zniszczyć, nie.
Dobra. Wiesz co, no dobra, i lecisz, idziemy spać, dawaj.
Dobra.
Nara. Bye bye.
Daję survival.
Mam survival, dobra, idę spać. Śpi.
Idę spać, nara.
Dobra, ostateczność. Co wypadnie?
Uwaga, hokus pokus, czary mary. I...
O kurde. Elytra, znowu bedrock.
Orzesz, co? Ej, nie no, ja w to nie wierzę, ile to jest rzeczy.
Blok diament.
Diamentowe bloki, nie, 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 co?
Blok diamentu.
Sugar box. Sugar box.
Patrz, znowu blok diamentu.
A dobra, obsydian, aha.
Bedrock.
Neteryt, neteryt, wszystko, dobra, jest, dobra, dawaj.
Co jest grane? Ile tego jest?
Do skrzynki, ej, dawaj zrobimy tak, że do skrzynki wsadzimy te itemy, które wypadły z tego, tylko chwila, nie do tej, ja zrobię nową.
Jabłko. Ja już mam taki syf weku ci powiem.
No, ja też, ja też.
Że ja no nie wiem, co mi wypadło.
Dobra. Wow, ej, tu jest, o totem, ej, nie no, nie podniosłeś totemu. Totem wypadł.
Tak? Ja już mam wszystko.
No, totem tu jest.
Dobra.
I ja cię kręcę.
<laughs>
Co ty zrobiłeś? Nie! Dobra, pana to, po co mi wypadło? Totem. Nie, pomocy! Co ty robisz w ogóle? Dobra, ja jem złote jabłko, o ty... Tak, tak jesteś kozak? Pa.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 pomocy! Nie, nie ma opcji. Ja co, myślisz, że jesteś Fredem?
<laughs>
O ty Fredzie jeden, ja ci dam Fredzie! <laughs> Ej, co ty zrobiłeś?
O kurde.
Nie, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Dobra, pa. Nie ma szans, koniec.
O kurde. O kurde.
Jedyne co nam zostało, to bicie się. O ty, co, myślisz, że mnie pokonasz? Czy ty mnie bijesz? Ej, co? Nie, pomocy, ja kilofem szybko. Dobra.
Dobra, widzowie, mam... <laughs> Widzicie, z łóżka...
Ja nie mogę.
<laughs> Poszliśmy tylko dwa razy spać, no ale co z tego, właśnie łóżko daje. OP itemy, moi drodzy, to jest tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, wpadajcie na kanał Bzyka i na razie.
Pa, pa, na razie.